Witajcie moi mili w kolejnym mrówczym filmie, w którym odwiedzimy Barbarusy i przelecimy się na szybko po targach terrarystycznych, które odbyły się w Płocku. Ale to na końcu, a teraz odpowiedzmy sobie na pytanie postawione w tytule, czyli czy w grubym gnieździe ziemnym coś widać. Już jak je zakładałem, mówiłem, że będzie i tylko zobaczcie. Troszkę szkoda, że tak szybko znika z niego wypełnienie, no ale kolonia rozwija się prężnie. Samo gniazdo nie jest zakryte, po prostu stoi w półmroku w witrynie ze szklanymi drzwiami. Ogólnie mamy listopad, czyli końcówka rujek u tego gatunku i moje oczy zaszczycił pierwszy osobnik latający, od kiedy istnieje kolonia. Sądząc po rozmiarach, to samiec. Trochę mnie wystraszył, bo samce to czasem zły omen i stąd dużo ujęć królowej. No ale wygląda, że wszystko jest w porządku. Niedawno, scrollując Face'a, trafiłem na takie oto wydarzenie i wielki szał, bo to koło mnie, więc oczywiście odwiedziłem te targi. Nigdy na takich imprezach nie byłem, bo zazwyczaj są daleko, a tu taka perełka. Nie będę oceniał, bo nie mam porównania, ale udało mi się dostać tam przed czasem i zrobić kilka nagrań, zanim pojawiło się dużo ludzi. Było naprawdę obficie we wszystkie gatunki i akcesoria terrarystyczne i super, no ale niestety pod kątem mrówek zero. Biznes nas nie widzi, a szkoda.
Liczę na cykliczność imprezy i organizatorom wszystkiego najlepszego, a póki co mrówczarz na niej mógł tylko zaopatrzyć się w karmówkę lub sam ją na miejscu pysznie przyrządzoną zjeść. Pozdrawiam i do zobaczenia!